Bajeczne przygody Ani i Elzy, Topniejące serca. Tego pięknego wiosennego dnia słońce było wysoko na niebie, a Anna krzątała się po zamkowej kuchni cała w skowronkach. Nie mogła się już doczekać pikniku, który zaplanowała dla swoich przyjaciół. Gotowa? Zawołała Elza od progu kuchni. Prawie, odparła Anna, zatrzaskując pokrywę koszyka piknikowego. Większość bagaży czeka w holu. Czy mogłabyś wziąć jeszcze tę brązową torbę? A co w niej jest? Zaciekawiła się Elza. Same niezbędne rzeczy, zapewniła Anna. Jesteś pewna, że wszystko spakowałaś? Może powinnaś wziąć, no nie wiem, cały zamek? Zagadnął Kristof i roześmiał się serdecznie. Po prostu chcę, żeby wszystko było jak należy, obruszyła się Anna. Będzie cudownie, uspokoiła ją siostra. Najważniejsze, że spędzimy razem trochę czasu. Ja już się dobrze bawię, oznajmił Kristof. Dźwigająca bagaże Anna z trudem zdobyła się na uśmiech. Sven i ja się tym zajmiemy, chłopak pośpieszył z pomocą. Cześć wszystkim, zawołał Olaf, zbliżając się z biegiem do swoich przyjaciół. Uuu, czy to koszyk piknikowy? Kocham pikniki, tak się cieszę. Chodźmy już szybko, szybko. Piknik czas zacząć, oznajmiła uroczyście Anna, po czym cała piątka ruszyła w góry. Kiedy szli przez łąkę, Anna się zatrzymała, by odetchnąć głęboko. Nic nie pachnie tak pięknie jak wiosenne kwiaty, powiedziała. To prawda, zgodziła się Elza. Wymruczał Olaf, zanurzając nos w kolorowych pąkach i upajając się ich zapachem. Patrzcie, wykrzyknął Olaf, pokazując zerwany płatek. Wygląda jak serce. Piękny, przyznała Anna i z uśmiechem ruszyła przed siebie. Nagle coś zwróciło uwagę księżniczki. Anna się schyliła, żeby zerwać liść bluszczu. Z dumą pokazała go towarzyszom. Ja też znalazłam serce, wykrzyknęła. Wspaniale, pochwaliła ją Elza i dołączyła do poszukiwań. Znalazłam, zawołała wesoło królowa, podnosząc gładki kamień w kształcie serca. Czekajcie, teraz moja kolej, wtrącił Kristof. Ja też zaraz coś znajdę. Zakład, że będę pierwsza? Anna wybuchnęła śmiechem i wystartowała. Kristof zerwał z drzewa młodą gałązkę i wygiął ją na kształt serca. Mam! Wykrzyknął, ale jego radość trwała krótko, bo gałązka zaraz się złamała na pół. Nawet Sven przyłączył się do gry.
Reszta spaceru upłynęła przyjaciołom na poszukiwaniu serc. Niektóre wyglądały jak złamane, inne były idealne, a pozostałe czasem nie przypominały serc. Ale poszukiwania były świetną zabawą. Kiedy wreszcie dotarli do celu, Krzysztof i Anna sprawili pozostałym miłą niespodziankę. Na ich oczach zamienili pobliski krzew w ogromne serce. Dobrze, że spakowałam te sekatory, powiedziała Anna. No tak. Co to za piknik bez sekatorów, zażartował Krzysztof. To najlepszy piknik na świecie, zawołał Olaf, rozkładając na trawie koc. Anna tymczasem wzięła się do rozpakowywania koszyków i toreb. Wyciągała kolejne talerze, filiżanki, sztućce, aż... O nie! Wykrzyknęła Anna, zaglądając do środka ostatniego koszyka. Nie wzięłam nic do jedzenia. Spakowałaś świeczniki, ale zapomniałaś o jedzeniu? Zapytała z niedowierzaniem Elza. Anna powoli skinęła głową i wszyscy głośno się roześmiali. Ale przynajmniej pamiętałam o deserze. Anna zachichotała, po czym otworzyła niewielkie pudełko. W tej samej chwili śmiech zamarł jej na ustach. Po deserze została tylko bezkształtna masa. Przygotowałam czekoladki, ale roztopiły się na słońcu. Kap, kap. Pierwsze krople deszczu spadły na ziemię. Tego tylko brakowało, zawołała Anna, spoglądając z wyrzutem na zachmurzone niebo. Ten deszczyk jest taki odświeżający, zachwycił się Olaf. Po chwili jednak deszczyk zamienił się w ulewę. Księżniczka Anna poleciła wszystkim, aby schowali się pod kocem. Olafie, na piknikach nie powinno padać, Anna upomniała bałwanka, który nie tracił dobrego humoru, mimo że wszyscy kulili się z zimna pod kocem. A może właśnie powinno, odparł Olaf, kompletnie niezrażony. Gdyby nie padało, to byśmy się teraz tak do siebie nie tulili. Kap! Kropla deszczu skapnęła z koca, który z każdą sekundą coraz bardziej nasiąkał wodą. Anna jęknęła, nie tak wyobrażała sobie dzisiejszy piknik. Tak mi przykro, powiedziała. Może po prostu wróćmy do domu. Jeszcze nie wszystko stracone, oznajmiła nagle Elza. Podniosła ręce i w jednej chwili wyczarowała altanę z lodu. Jest przepiękna, zachwycił się Olaf. I praktyczna, dodał Krzysztof. Dziękuję, Elzo. Anna z wdzięcznością przytuliła siostrę. Może zjemy chociaż tę roztopioną czekoladę. Łyżeczek na pewno nie zapomniałam spakować. Po krótkim zastanowieniu Elza wyczarowała jeszcze foremki z lodu. Wlej to tutaj, poradziła. Udało się. Z roztopionej czekolady powstały pyszne lodowe przysmaki w kształcie serduszek.
Przyjaciele usiedli wygodnie w altanie, przyglądali się szalejącej wokół ulewie i zajadali wyśmienite mrożone serca z czekolady. Teraz wszyscy mogli się zgodzić z Olafem. To był najlepszy piknik na świecie.